Bo w Londynie jest, ale chyba już w Europie nigdzie nie ma.
Ja idę na diamenty. W Londynie jest inna, ale w Euro...
W Londynie jest zero.
No.
Międzynarodowy.
Gdzie się budować?
Nie mam pojęcia. Ja na diamenty. Za...
Ej, napisali, aby ktoś podał DC. Ja podałem, jak nie zapraszam, to zapraszam ich na serwer. Będziemy napierdalać razem na jakiś skurwysynu. O kurwa, zjebałem się. Ej, nie, żeby kurwa, speed bridge. To jest bardzo duża mapa i mi... Nie. Czemu się tak budujesz pod górę? Bez sensu. Kurwa, bo nie umiem inaczej speed bridge'em. Ale to się nie będzie speed bridge'em, proste. Ale to się nauczyć, proste. No. Ej, mordeczki, nie żeby coś, ale nie mamy obudowanego łóżka. Obudować ze mną? Nie, Emanuel, kurwa, rusz dupę i nie kręć kurwa głową. Olisadebe. Kurwa, skręcę. Wpiszcie się Emanuel Olisadebe.
Taki śmieszny z Polski.
Był taki, ej, był Nigeryjczyk, który walczył w Powstaniu Warszawskim, by the way.
Ej, nie wiem, czy wiecie, ale mamy całkowicie odsłonięte łóżko. I
Wiemy.
Wiemy, kurwa.
mamy...
A Emanuel ma wyjebane i kręci głową pewnie.
Jesteśmy grubo...
Nie, to ja zrobię.
Co ty zrobisz?
On nic nie obudował, ja obuduję.
To poś...
No i sharpness, kurwy. O, zajebiście, tak się wyjebę, to se kupię, bo idę do niebieskich.
Idzie do nas niebieski.
No to kurwa, ja idę do niebieskich, ich pojebało coś chyba.
No bo najebałem go 4 razy i się spłakał pewnie.
Chłopco na makro buduje i myśli, że jest fajny, wsio.
Nie no, 2 razy ich najebałem na pewno. No 2 razy, 2 razy.
I jeszcze kilaura, super.
Jebany idiota, myślał, że go będę atakował, a im łóżko zniszczyłem.
No i git. O to chodzi.
Ej, może ktoś kupić prota?
Kurwa, nie. Sorry.
Dobra.
Ej, nie... Niebieski tu jest.
S! Zabiłem żółtych samemu.
Nie no, chłop jest odpalony.
Salam alejkum. No on ma antyknokę na pewno.
A nie no, Antyknoka i Kilaurę ma też odpaloną, ale jest lamusem totalnym, grać nie potrafi.
Do żółtych się wpierdolę z Wojtusiem jeszcze. Zielonych, sorry.
Ale co my kurwa nabijamy kile na nich?
Nie no, nie ma takich rzeczy, gramy normalnie.
No właśnie.
Bez żadnego nabijania.
Ty kurwa no.
Co ty, fitnessiara nie jesteś? Promuj zdrowy tryb życia.
Kurwa wypierdalaj stąd skurwysynu.
Wojtek jeszcze kurwa bardziej ich zabudowuje.
Ej, to do mnie było? Niemiło.
Ale ja nie mam co innego robić u nich, tak szczerze. Oprócz farmienia.
Elegancko, napierdalaj ich.
Ja to robię dla czystej kurwa przyjemności i sadyzmu.
Zajebiście.
Nic, nic, nic.
Kurwa.
Kończymy to.
Debilu. Ej, jak zabiję teammate'a, to też dostaję minusowe kurwa pompki?
<laughs> Dostajesz kurwa dodatnie.
Jeden. GG. Ile mamy killi?
SA.
O kur...
21.
69 pompek kurwa.
No to...
Znaczy nie pompek, tylko kurwa przysiadów.
<laughs> 69...
Jak 69?
Dzięki tobie.
79.
69 plus 10. Nie kłam rzeczywistości.
69?
Tak, 79.
Ej, no kurwa, śmieciu.
Ej, poczekaj, nie zaczynaj.
Nie zaczynaj. Od nowa robisz.
Jak coś, to ja nie mam mikrofonu.
Ej, czekajcie, czekajcie, jeszcze nie róbcie.
Zacznę robić, kiedy wy zaczniecie.
Ja powiększę kamerkę, żeby lepiej było widać. Bo ja miałem na pompki tak nisko ustawioną.
No dobra.
O kurwa, równowaga się nie... A chuj.
Ciul, to wymaga.
To napierdalam będę. A już lecimy?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Kurwa, zostaw tego kota, pedofilu.
Ej, a za 20 przysiadów mogę zjeść kota?
<laughs> Tak.
<laughs>
<laughs> Ale musisz na kamerce.
Dobra.
Ugryź. Ugryź ją.
Zaczynam.
Jak ją ugryź, to dostajesz minus 5. Ale czekaj. Ugryź, dostaniesz minus 5.
Oj, oj.
Dawaj, ujeb. No, łapkę jedną się nic nie stanie, odrośnie.
Ściągnę na ten film.
<laughs> Ej, za dupę ją ugryź.
<laughs>
Ogon.
Bez tak.
Ogon. Jebany.
Dobra, lecimy.
Czekaj, czekaj. A nie, to on mi Huzuni wysłał, dobra. Myślałem, że ci napisał. Dobra.
Wrócił.
Raz.
Kurwy syn mi Discorda wyłączył.
Dwa.
4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Napotykam pierwsze kurwa trudności. Spodenki mam złe. Dawno ich nie robiłem.
I panowie, bo mnie już kolana bolą.
<laughs> Ja też. A jestem przy 20, a ja zwykle 60 najebałem. Uff, dobra.
Ja więcej nie zrobię.
Kurwa, przytyło się chyba przez te święte, że tak trudno idzie. O kurwa, ja się spodenki szybko zmienię. Nie gapcie mi się na dupę.
<laughs>
Zboczeńcy. Szybki słabna.
To będzie wszystko na kanale. To jest...
Ty kurwa zboczeńcu.
<laughs> Cenzura się zrobi. 38, 39.
I co tego odwala?
Kurwa. Przybierałem sobie spodenki, bo było niewygodnie.
Dobra.
40.
Teraz jest swój wygodny. O kurwa. 50.
Ej, bo mnie kurwa zgięcie tutaj boli w nodze.
Pierwszy kamień milowy, 69.
Ja mam 60. Może szybko robię.
Najlepsze to robi Wojtek.
Ty kurwa oszust.
Poszło. O, nie mogę wstać. Nie no, nie przesadzajmy, aż tak źle nie jest, dobra.
Uff, 69. 70.
Dobry trening nie jest zły.
Tak wolno robi? Ech. Emanuel, co ty tak szybko zrobiłeś?
Nie zrobił.
<laughs> 30 zrobiłem i kolano zaczęły wysiadać.
Kurwa.
Nie wiem, ja nie liczyłem w sumie.
Ale materiał.
Ej, problem jest w tym, żeby zgięcie nogi mnie boli.
Co ty dupisz, chłopie?
Tak od środka.
<laughs> Chłopco z samym sobą walczy.
Pa. Tu mnie boli.
Tu mnie boli.
Nie wiem, czy przez spodenki, bo mnie kurwa zacinają tu.
Ja nie liczyłem.
Dobra, ja odpalam małpki i gram małpki.
Dobra, to kończymy, co nie?
O. Ja też gry nawalam w małpki.
Dobra, ja.
Dobra.
Oho, ho. To jest jakiś kurwa Mr. Beast.
<laughs> Mr. Beast Texture Pack.